Wiele osób wierzy, że starzenie się jest równoznaczne z zapominaniem, ale czy to naprawdę prawda? Utrata pamięci, ta, która dotyczy imion wnuków, miejsca, gdzie zostawiło się klucze, albo tego, co miało się powiedzieć, nie jest po prostu sprawą wieku. Istnieje ogromna różnica między lekkim zapominaniem, które jest naturalne, a sygnałami ostrzegawczymi, że mózg woła o pomoc. Zrozumienie tej różnicy może stanowić granicę między życiem z jasnością umysłu, a życiem z ograniczeniami. W tym filmie porozmawiamy spokojnie i jasno o tym, co zmienia się w mózgu po sześćdziesiątce, na jakie objawy warto zwrócić uwagę i co najważniejsze, co wciąż można zrobić, aby chronić swoją pamięć. Bo troska o umysł to także troska o naszą wolność. A przecież wszyscy tego pragniemy, pozostać sobą i pamiętać to, co naprawdę ważne. Wśród osób po sześćdziesiątce bardzo powszechny jest jeden lęk. Obawa, że zaczynają za dużo zapominać. Prawda jest taka, że mózg, podobnie jak reszta ciała, również się starzeje. Ale to nie oznacza, że przestaje działać albo że nieuchronnie zacznie zawodzić. W większości przypadków dochodzi po prostu do zmiany tempa. Szybkość, z jaką odzyskujemy informacje, nieco się zmniejsza. To tak, jakby półka z książkami w naszej pamięci była coraz większa. Jest więcej pozycji do przeszukania, więc znalezienie konkretnej zajmuje więcej czasu. Ale zawartość wciąż tam jest. Problem w tym, że wiele osób myli ten naturalny proces z objawami chorób takich jak Alzheimer, co wywołuje panikę. Trzeba umieć oddzielić to, co normalne, od tego, co niepokojące. Zapomnieć nazwisko aktora, zastanawiać się, gdzie zostawiło się okulary, czy pomylić daty. To może być zwykłe zmęczenie, stres albo roztargnienie. Z drugiej strony, jeśli ktoś wielokrotnie w ciągu dnia zadaje tę samą pytanie, nie pamięta ważnych rozmów sprzed kilku godzin albo gubi się w dobrze znanych miejscach, to już może być sygnał ostrzegawczy. Innym niebezpiecznym mitem jest przekonanie, że już nic się nie da zrobić. To nieprawda. Mózg jest plastyczny, potrafi się dostosować, tworzyć nowe połączenia, wzmacniać istniejące. I nawet po siedemdziesiątce możliwe jest poprawienie pamięci poprzez proste działania.
Ćwiczenie umysłu, aktywna codzienność, zdrowe odżywianie i dobry sen to skuteczne sposoby na ochronę tego niezwykle ważnego organu. Starzeć się z jasnością umysłu to jest możliwe. Ale pierwszy krok to zrozumieć, że nie każdy przypadek zapomnienia oznacza chorobę i że profilaktyka zaczyna się od wiedzy. Często pierwsze sygnały, że pamięć wymaga troski, pojawiają się w sposób dyskretny, niemal niezauważalny. Dlatego tak często zdarza się, że rodzina dostrzega problem dopiero wtedy, gdy sytuacja jest już bardziej zaawansowana. Istnieją jednak ciche symptomy, które zasługują na uwagę, a ich wczesne rozpoznanie może mieć kluczowe znaczenie dla zachowania samodzielności. Pierwszym z nich jest powtarzanie tych samych pytań lub opowieści w krótkich odstępach czasu. Na przykład ktoś pyta, jaki dziś dzień, albo czy już jedliśmy obiad i zadaje to samo pytanie pół godziny później, jakby słyszał je po raz pierwszy. To nie jest tylko roztargnienie. Może to oznaczać, że mózg nie potrafi utrwalić świeżych informacji. Drugim sygnałem jest narastająca trudność w przypominaniu sobie imion bliskich osób lub powszechnie używanych słów. Każdemu zdarza się od czasu do czasu zapomnieć czyjeś imię, ale jeśli staje się to nawykowe i dana osoba zaczyna unikać rozmów lub się izolować z obawy przed pomyłką, to znak, że trzeba się temu przyjrzeć. Słownictwo znika, a płynność wypowiedzi zostaje zaburzona, pozostawiając niekomfortowe luki. Trzeci sygnał jest jeszcze subtelniejszy. Małe potknięcia w codziennych czynnościach, takie jak trudność w wykonaniu prostego przepisu, zapomnienie o opłaceniu rachunku mimo trzymania go w ręku, albo gubienie się w kolejności zadań, które wcześniej były wykonywane automatycznie. Tego typu dezorganizacja może wydawać się błaha, ale świadczy o tym, że mózg walczy o utrzymanie porządku myślowego. To, co czyni te sygnały niebezpiecznymi, to fakt, że często są bagatelizowane, przypisywane stresowi, wiekowi albo złemu dniu. Ale gdy stają się częste, są cichym wołaniem mózgu o pomoc. A im wcześniej je usłyszymy, tym większa szansa na skuteczną interwencję, czy to poprzez zmianę stylu życia, czy to dzięki fachowej ocenie medycznej. Bo pamięć nie znika nagle, ona gaśnie powoli, I właśnie w tym początkowym etapie jest jeszcze czas, by działać. Większość ludzi troszczy się o zdrowie ciała, ale zapomina, że umysł również wymaga codziennej opieki. Niewielu zdaje sobie sprawę, że pewne na pozór nieszkodliwe, a czasem wręcz niewidoczne nawyki mogą z czasem osłabiać pamięć. Co gorsza, wkradają się one do naszej rutyny po cichu, jak mały wyciek, który z czasem podmywa całą konstrukcję domu. Jednym z takich nawyków jest mentalna bezczynność. Po przejściu na emeryturę naturalne jest zwolnienie tempa, porzucenie nauki czy wyzwań intelektualnych. Tymczasem mózg, podobnie jak mięśnie, potrzebuje regularnych ćwiczeń. Gdy przestajemy się uczyć nowych rzeczy, rozwiązywać codzienne problemy czy prowadzić stymulujące rozmowy, nasza sprawność umysłowa zaczyna słabnąć. Czytanie książki, gra w karty, rozwiązywanie krzyżówek albo po prostu opowiadanie historii z detalami to skuteczne sposoby na utrzymanie mózgu w ruchu. Kolejnym cichym wrogiem pamięci jest niedobór dobrej jakości snu. Zły sen, częste budzenie się w nocy albo brak fazy snu głębokiego zakłócają proces konsolidacji pamięci. To właśnie podczas snu mózg porządkuje pliki z całego dnia. Bez tego odpoczynku informacje się mieszają, a zapominanie staje się częstsze. Dlatego dbanie o sen to nie luksus, to konieczność. Trzecim szkodliwym nawykiem jest dieta prozapalna. Nadmiar cukru, niezdrowych tłuszczów i żywności wysoko przetworzonej powoduje mikrozapalenia w mózgu, które po cichu obniżają zdolność koncentracji, logicznego myślenia i zapamiętywania. Z kolei produkty bogate w omega trzy, kolorowe warzywa i pełne ziarna wspierają ochronę połączeń nerwowych. Te nawyki, mentalna bierność, zły sen i niewłaściwe odżywianie nie powodują zapominania z dnia na dzień, ale razem podkopują fundamenty zdrowia mózgu. Dobrą wiadomością jest to, że wszystkie można zmienić dzięki drobnym, codziennym decyzjom. Im wcześniej ta zmiana się rozpocznie, tym większa szansa, że zachowamy jasność i przejrzystość umysłu, które tak cenimy wraz z upływem lat. Często słyszy się, że po pewnym wieku nie ma już sensu nic zmieniać. Ale to przekonanie jest bardzo dalekie od prawdy. Nauka pokazuje, że mózg ma niezwykłą zdolność do adaptacji, uczenia się i tworzenia nowych połączeń. Nawet po siedemdziesiątce sekret tkwi w regularności drobnych działań, które wykonywane codziennie mają ogromny wpływ na zachowanie pamięci i jasności umysłu.
Jednym z prostych i skutecznych gestów jest chodzenie z uważnością. Spacerując po ulicy czy nawet po domu, spróbuj zwrócić uwagę na ruch nóg, oddech, dźwięki dookoła. Taki świadomy spacer wybudza mózg z autopilota i wzmacnia połączenie ciała z umysłem. Co więcej, codzienne chodzenie poprawia krążenie krwi, również w mózgu, i zmniejsza ryzyko spadku funkcji poznawczych. Innym cennym nawykiem jest rozmawianie z intencją. Prawdziwe rozmowy, w których opowiadamy coś, słuchamy z zainteresowaniem i wymieniamy się myślami, działają jak gimnastyka dla mózgu, wymagają pamięci, logicznego myślenia, empatii i uwagi, wszystko naraz. Unikanie izolacji społecznej to jedna z najlepszych metod utrzymania umysłu w dobrej kondycji. Wizyta u sąsiada, telefon do bliskiego czy udział w rozmowie grupowej to gesty, które karmią zarówno umysł, jak i serce. Organizacja codzienności również bardzo wspiera pamięć. Miejsce na okulary, notes z widocznymi zapisami, stałe godziny posiłków i snu – to wszystko pozwala mózgowi pracować z mniejszym wysiłkiem i większą przejrzystością. Im bardziej przewidywalne otoczenie, tym większe poczucie bezpieczeństwa i łatwiej skupić się na tym, co naprawdę ważne. I wreszcie, nie lekceważ siły celu. Posiadanie czegoś, co nadaje sens kolejnemu dniu, pielęgnowanie rośliny, haftowanie, przeczytanie rozdziału książki utrzymuje umysł w zaangażowaniu. Mózg lubi delikatne wyzwania i emocjonalne nagrody. Dlatego codzienne drobne przyjemności są również sposobem na wzmocnienie pamięci. Te gesty nie wymagają siły, pieniędzy ani młodości. Wymagają jedynie obecności, lekkości i odrobiny uwagi, a mogą być nicią, która łączy dzisiejszy dzień z jaśniejszym i pełniejszym znaczenia jutrem. Jeśli dotarłeś aż tutaj, być może zadajesz sobie pytanie, czy naprawdę jeszcze warto próbować? Odpowiedź brzmi tak, bardzo warto. Pamięć nie zanika nagle. Ona buduje się i odbudowuje każdego dnia, poprzez drobne gesty, świadome wybory i przede wszystkim troskę. Starzenie się nie musi być ścieżką utraty, może być drogą odkryć, dostosowania się, a nawet, czemu nie, odzyskania tego, co wydawało się już odległe. Nawet jeśli zauważyłeś ostatnio więcej zapomnień, nawet jeśli słyszałeś komentarze w stylu „to już wiek, nie poddawaj się”. Wciąż jest wiele do zrobienia.
Nauka dowiodła, że osoby po siedemdziesiątym, osiemdziesiątym, a nawet dziewięćdziesiątym roku życia mogą poprawić swoją pamięć dzięki zmianom w stylu życia, stymulacji poznawczej i więziom emocjonalnym. I to nie wymaga wielkich rewolucji. To zależy od jednej decyzji, podjętej dziś, by lepiej o siebie zadbać. Zacznij od lepszego snu, bardziej uważnego jedzenia, poruszania ciałem z lekkością i stawiania umysłowi łagodnych wyzwań. Pielęgnuj relacje, opowiadaj historie, śmiej się z siebie, gdy coś zapomnisz, ale nie rezygnuj, bo pamięć to nie tylko wspomnienia, to również obecność, tożsamość i uczucie. A dopóki jest miłość i chęć, jest też droga. Jeśli ten film miał dla ciebie sens, podziel się nim z kimś, kto może skorzystać z tego przekazu. Polub, zostaw komentarz poniżej o tym, co robisz, by zachować aktywną pamięć, albo co zamierzasz zacząć od dziś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, zapraszamy. To przestrzeń pełna wsparcia, wiedzy i prawdziwej nadziei. Dla tych, którzy chcą starzeć się z godnością i samodzielnością.